Siema, siema, witam Was z toru Kielce na drugiej rundzie Drift Open, runda górska. To jest bardzo stromo i dlatego jest bardzo dużo nam mocy potrzebnej. Tiger doda nam sił, power is back. Zgodnie z tytułem, dziś zdradzę Wam sekret, jak wygrać te zawody. Podstawą osiągnięcia sukcesu w każdym sporcie i przede wszystkim w motosporcie jest budżet, a budżet to nasi partnerzy. Powierzchnia jest duża reklamowa, u naszego menadżera jeszcze większa. Macie, sami tu widzicie, duża powierzchnia reklamowa. Największa, o. Następną sprawą jest pozyskiwanie tych partnerów, tych sponsorów. Więc usiądźcie, napiszcie swoją ofertę i wyślijcie, bo sami nie spadną z nieba. Kolejną rzeczą, która składa się na sukces, jest to bezawaryjność samochodów. Zbieraliśmy doświadczenie poprzez dwa sezony, wyeliminowaliśmy błędy, które wynikły w czasie tworzenia naszego Dominatora. No i teraz możemy sobie pozwolić, żeby jechać w dalekie podróże i nie martwić się, że będziemy mieli jakąś awarię. Chociaż awarie się zdarzają, ale jest to bardzo zminimalizowane. Przede wszystkim trzeba auto przeserwisować przed wyjazdem. Robi nam to Dariusz ze swoim zespołem w Autogaz Serwisie. Skrzynia biegów, układ napędowy, dyferencjał, półosie muszą być bardzo mocne, wytrzymałe. No oczywiście wiąże się to z budżetem, który macie na sezon przeznaczony, ale nie żałujcie, bo raz kupicie, raz zamontujecie i później możecie sobie latać bokiem. Styl jazdy też bardzo wpływa na zużycie komponentów, ponieważ na przykład nie dobierzecie sobie przełożenie, bo nie macie w Intersac pod konkretną trasę i będziecie musieli kopać ze sprzęgła i tych kopów sprzedacie kilkanaście w czasie jednego przejazdu, to wiadomo, że sprzęgło, półosie, wał nawet napędowy może ulec zniszczeniu. Następną rzeczą są opony, czyli czarne złoto. My mamy szczęście, że akurat dostarcza nam producent opon kropka p l, jakbyście chcieli sobie zakupić i potestować opony driftingowe. Jesteśmy wyposażeni w dobry sprzęt i dlatego Dominator ma co palić.
Daj mu na zimnym! Jesteśmy po treningach, bardzo udanych. Zrobiłem około siedmiu ośmiu przejazdów. Dwa razy zmieniałem opony, czarne złoto od Glimosa. Trzy przejazdy wystarczyły, żeby ustawić auto, ciśnienie, zawieszenie i już następne od czwartego przejazdu były mega dobre, więc mam nadzieję, że w kwalifikacjach pójdzie tip-top. I tutaj następna rada. Trening czyni mistrza. Właśnie jesteśmy po odprawie, po briefingu i następna rzecz, słuchanie uważnie sędziów na briefingu, bo to oni decydują o punktach i kto przechodzi dalej. Pasażer zapięty, ja się już szykuję do kwalifikacji, więc mam nadzieję, że pójdzie dobrze i będę mógł wam powiedzieć, że poszło idealnie. Podstawą, żeby walczyć w parach w dniu następnym w drifcie, jest dostanie się do finałowej szesnastki lub trzydziestki dwójki. Jesteśmy po kwalifikacjach, udało nam się to osiągnąć. Jutro walczymy w parach, czyli to, co lubimy najbardziej. Widzimy się jutro i mam nadzieję, że na podium. Cześć, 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 witamy w drugi dzień zawodów. Ta droga do sukcesu to dobre wyspanie się, fit, dobrze zjeść, zrobić dwójeczkę, a jeżeli to nie pójdzie, możecie się napić i power is back. <laughs> Zawody to nie tylko ja i Dominator, a także cały team. Jednym z ogniw naszego zespołu jest spoter, który robi kawał dobrej roboty, nawet jak ja ćwiczę. Chciałbym was przedstawić Dariusza, który jest moim spoterem. Siemano.
Siema. Zacznę od tego, że tutaj z bratem Peterem jeździmy razem w rajdach, więc zaufanie jest pełne. Jak mówię, że jest prawy dziewięćdziesiąt i trzeba już ułożyć się w locie, jak lecisz w powietrzu do prawej dziewięćdziesiąt albo do lewej dziewięćdziesiąt, to to już nie wyprowadzisz auta przy dwustu. Na tych rajdach żeśmy się tak podocierali, że właściwie bez słów się rozumiemy i to samo przekładamy tutaj na spoterkę. Tak jak będziecie mogli z innych rund zobaczyć, jest opisywany każdy z zawodników, jak wchodzi z ryby, z ręcznego, czy jest szybki, czy wolny. To wszystko jest opisane po to, aby właśnie ustawić dominatora, poinformować Petera, czy ma od razu siedzieć już od startu na oponencie, czy ma go troszkę wypuścić, bo jest zbyt wolny. Wtedy są inne opony zakładane, inne ciśnienie.
Wiecie, co robi spoter, a jednym z następnych osób, które dołączają się jakby do naszego sukcesu, jest to nasz Eddie. Dobry mechanik to jest bardzo ważna rzecz w teamie. Następne ogniwo, tak jak mówię, bo tych ogniw jest sporo, zębatek, które smaruje TEDx, jest mister Glimosz, który zajmuje się naszym czarnym złotem. Poznaliście prawie cały nasz team, Peter Drift Team, bo jest jeszcze osoba, dzięki której to wszystko widzicie. <laughs> Kubuś, który wszystko kręci tak, żebyście wy widzieli. Zaraz wsiadam do Dominatora, zapięcie się bezpieczne i lecimy na top szesnaście, które w tym wypadku będę jechał z Sikorą.
I don't know. Damn, it's hard to reason with the man. A lot of my creations, what I'm seeing in my peers. I got hits after hits, I should hit them with the combos. Product that they mimic, I'm giving to the combo.
Walkę o pierwsze miejsce Orest Michalczuk, Peter Kozłowski.
Piotr Peter Kozłowski! Brawo! Mamy to! Następny spoter, zapasowy! I najwierniejsi kibice! Jest! Prosto z Kaszub!
Jak widzicie, połączenie tych wszystkich punktów, o których rozmawialiśmy przez całe dwa dni, daje nam to. Zastosujcie to, a spotkamy się na podium. Yeah! Ten poradnik jest skierowany przede wszystkim do kierowców profesjonalnych, którzy już biorą udział w zawodach, mają swój driftowóz, ale jeżeli nie macie takiego auta, jeżeli nie driftowaliście, a chcecie się nauczyć, zapraszam serdecznie do naszej szkoły, szkoła driftu gdańsk kropka p l. Pokażę Wam, jak się dochodzi do najwyższych stopni podium. I pamiętaj, daj mu na zimnym. Cieszę się, że mogliśmy dla Was stworzyć ten odcinek. Oglądajcie materiały na wszystkich naszych kanałach. Sami wiecie, gdzie nas znaleźć. Trzymajcie się. Na razie, uciekamy!